Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem M Mario dwa tysiące trzy i dziś znowu zagramy w Brawl Starsa. Jak możecie zauważyć, wbiłem cztery tysiące pucharków. Jestem bardzo zadowolony z tego. I dzisiaj sobie zagramy w solówkę na naszym nowym zadymiarzem, czyli Trickiem. Szczerze mówiąc, nie jestem jakoś dobry z niego i dużo osób właśnie nim za bardzo nie gra. No ale zadymiarz jak zadymiarz, trzeba się nauczyć go. A! El Primo, zostaw mnie! Czterech zadymiarzy. Weźmiemy tego jednego Power Cube'a. Rzucimy mu do krzaków. Chyba damy mu się po prostu zabić, no. Bo ciężko było z tym El Primo. Trzecia ranga, więc jest ok. Więc teraz może spróbujemy z randomem zagrać. I może nam się uda z nim wygrać. Zobaczmy, kogo nam dobrało. Maxa. No to może być patent na wygraną.
Ach, Penny nas zabiła. Niech to. Z Maxem nam nie wyszło. No to w sklepie dzisiaj mieliśmy do odebrania podwajacz żetonów siedemdziesiąt. Mamy bardzo rzadkiego zadymiarza za osiemdziesiąt gemów do kupienia. I ja wiem już, kogo mamy. Mamy to Daryla. Bo jak możecie zauważyć, ostatnim bardzo rzadkim zadymiarzem jest u nas Daryl, czyli on będzie do kupienia. Napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony zadymiarz. Czy macie właśnie Daryla? A my spróbujemy jeszcze raz z randomem zagrać. Rico nam dobrało. No, może będzie lepiej niż z tym Maxem. Mamy... O, Barleya sobie zabiliśmy. Więc nam się odrodził kompan. O, nie dostał power cube'ów. No to, o, zabił. Trzech, trzy drużyny zostały. To Nitę by pasowało dojechać. Więc jest ok. Teraz tutaj kolcik zabity. Szelkę teraz trzeba dojechać. Jest, udało nam się. Dziękuję Ci, Rico, za gierkę. Możecie się spodziewać w przy-, następnych odcinkach, że będą odcinki już z innych gier, na przykład z Brawl Sta-, y, z Fortnite'a.
I tylko na razie muszę ogarnąć tam programy, bo gram na PlayStation i jeszcze nie znam tych programów. Może też ben-, będą y, odcinki z Farminga Simulatora dziewiętnastki. Też ogarniam program już na komputerze, mam przygotowany, więc najbliższe odcinki mogą być właśnie z tych dwóch gier. Ja Wam dziękuję za oglądnięcie tego odcinka, zachęcam Was do subskrybowania tego kanału, zostawiania łapek w górę. No i ja się już z Wami żegnam, trzymajcie się, cześć!